Pan Biedroń uważa, że w Polsce nie toczy się żadna walka. Moim zdaniem biorą w niej udział dwa światy, tych, którzy książki palą i tych, którzy je czytają, powiedział Włodzimierz Czarzasty, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Lider Wiosny puszcza oko do Prawa i Sprawiedliwości, mówiąc przy tym, jeśli zabraknie wam koalicjanta, to jestem, dodał. W Polskim Radiu 24 Włodzimierz Czarzasty skomentował funkcjonowanie Koalicji Europejskiej i to, że do sojuszu partii opozycyjnych nie dołączyła Wiosna Roberta Biedronia. Przewodniczący SLD podkreślił, że nie będzie za to atakował byłego prezydenta Słupska. Trzymam za niego kciuki, choć dziwię się, że atakuje Koalicję Europejską. Rozumiem, że jest to puszczanie oka do PiS i mówienie, jeśli zabraknie wam koalicjanta, to jestem. To jego poglądy. Jako SLD i Koalicja Europejska nie będziemy atakowali Roberta Biedronia. Idzie swoją drogą, jego sprawa, wskazał gość Polskiego Radia 24. 20-lecie Sojuszu Lewicy Demokratycznej. W sobotę byli i obecni politycy SLD świętowali 20-lecie istnienia partii. Włodzimierz Czarzasty podkreślił, że jest to ugrupowanie posiadające wielką tożsamość. Przypomniał, że to w czasach rządów jego stronnictwa wprowadzono obecną konstytucję, a kraj wszedł w struktury Unii Europejskiej. Ponadto dwukrotny prezydent, do tej pory nie było chyba lepszego, Aleksander Kwaśniewski podpisał umowę z NATO. Posiadamy 23 tysiące członków opłacających składki. Pod tym względem SLD jest drugą partią po PiS. Swoje struktury mamy w 340 powiatach, współrządzimy w 8 sejmikach, nasi prezydenci rządzą w 9 miastach. Jesteśmy ugrupowaniem o jasno określonym socjaldemokratycznym charakterze, przypomniał jeden z liderów Koalicji Europejskiej. Włodzimierz Czarzasty stwierdził również, że nie ma historycznych możliwości, by SLD nie było wiązane z historią Polski od 1989 roku. Bez naszej partii nie ma tej historii.